Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj dosyć nietypowo, ponieważ zostałem wysłany w trasę ciężarówką, więc trzeba powoli ruszać. Jedziemy po naczepę i potem z naczepą lecimy do Nicei. Zapalamy światełka i lecimy już po naczepę. To będzie jakoś mało kilometrów, niedużo, także szybka traska. Trochę się poduczyłem w jeździe ciężarówką, także mam nadzieję, że będzie dobrze. O, naczepa już tutaj jest zaraz to obok. Potem z naczepą też daleko nie mamy. Także co, lecimy. Lecimy, nie śpimy, będziemy jechać w nocy. No akurat wolałbym w dzień, no ale nic nie poradzę. Czas goni. Trzeba jechać. Dobra, zjeżdżamy z ronda i lecimy na firmę. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Napiszcie, jak wam się podoba jazda ciężarówką. Czy chcielibyście zobaczyć więcej trasek na kanale? Bo ja w sumie jestem chętny. Lubię to. A się wlecze tu przede mną osobówką. Zaraz go ciężarówką będę wyprzedzać. Dobra. Na rondzie w lewo. Także zjeżdżamy z ronda i tu już jest nasza firma, do której mamy przyjechać po naczepę. Gdzie tutaj jest wjazd? Chyba tutaj. Dobra, skręcamy. Powolutku, powolutku. Nie ma co się śpieszyć. Dobra. Bierzemy nasze zlecenie. To jest to. O, taką ładną naczepę sobie zażyczymy. Przyjmij zlecenie. O, tam stoi nasza naczepa. Także lecimy podpiąć i ruszamy w drogę. Dobra. Zajeżdżamy elegancko. Trzeba się teraz ładnie tu tylko wcofać. Mam nadzieję, że trafię. Bo ja trochę niewprawiony jestem, rozumiecie. Wiecie jak jest. Ale chyba no, nie trafiłem. Ajajajajaj. Dobra, trzeba się poprawić. Może teraz. O, najdzie. Dobra. O. Dobra, trafiliśmy. Za drugim razem. Dobra, mamy naczepę, więc lecimy powolutku.
No chociaż z drugiej strony fajnie się jeździ w noc. Ja nie narzekam. Bo wiecie, słabi baletnicy to i rąbek u spódnicy, jak to się mówi. Także dla mnie czy dzień, czy noc, to trzeba jechać i tyle. No to nie ma co się opierdzielać, wiecie jak jest. Dobra, na rondzie tutaj w lewo. Nic tu nie jedzie, nic. Także powolutku, na spokojnie. Na spokojnie, kieruneczek. Zjeżdżamy z ronda. No i ten dafik to trochę mocy mu brakuje. Nie ukrywam, że nie. Tutaj 22 tony chyba jest załadowany na pacę. Także całkiem niemało. A kurde, kolejne rondo. Tych rond to narobili na rondzie w lewo. Dobra, lecimy. Pokazuje nam 860 km, ale tam będą jeszcze chyba dwa promy. Z tego, co mi się wydaje. Jeden na pewno. Dobra, trzeba włączyć długie światła. Nic tu nie jedzie. Powoli, powoli. Bo się rozwali. Wiem, coś co mieliście na myśli. Ale nie. Powoli, bo się rozwali. O, jakie tu kręte drogi są. O, mamma mia. W końcu Włochy. Dobra, włączamy długie światła. Tu nie ma co jechać na tych na mijania. Tu jest za ciemno. Nie, temu Dafikowi to serio brakuje mocy. Trzeba będzie wymienić sprzęt na jakiś mocniejszy chyba, bo to za dużo ten męczenia. Za duża męczarnia jak na taki tonaż. To na pusto to pociągnie, fajnie jedzie, no ale z pełnym tym to już niekoniecznie. Możecie napisać, jak wam się podoba w środku w kabinie. Tutaj mam figurki moje. Tu zapaszek sobie dynda. Firneczka też. Także przytulnie. Przytulnie. Zjeżdżamy z ronda. Oj, krawężnika przyłapałem. No to nie szkodzi, to nie szkodzi. Powolutku tutaj czas na zakręty. <clears throat> Gdzieś pewnie niedługo będziemy już na prom wjeżdżać.
O Jezu, jak tu kręta. Już na mapie widzę, że to będzie ciekawie. Dobra, włączamy długie światło. Tu nie ma co. I to pod górkę. Mam nadzieję, że DAF sobie poradzi, że tutaj nie ustanie w miejscu i nie odmówi posłuszeństwa. To by było dość nieciekawie. Nie cieszyłbym się z tego powodu. Nie, dobrze idzie. Dobra. Lecimy. Powolutku, powolutku. Trzeba trochę tych zakrętów chatu ścinać, bo to nie ma co w pasie się utrzymywać. To za dużo roboty by było. Dobra, nic tu nie jedzie, to można wyjechać na drugi pas. W sumie. O kurde, jak tu jest ciasno. Ciasno i ciemno. Gorzej być nie mogło chyba. Mam nadzieję, że na kamerce wszystko dobrze będzie widać, jak tu jest tak ciemno. Nie, kamerka dobra, to mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Tutaj na głowę założyłem. Więc perspektywa też powinna być fajna. Powoli tu gdzieś w prawo. Tam gdzie poprzednia ciężarówka, to i my na tym samym skrzyżowaniu w prawo lecimy. Dobra, gaz w podłogę. To nie ma co oszczędzać samochodu. Tutaj zaraz zjedziemy na stację, to pokażę wam na GPS-ie całą naszą trasę, żebyście widzieli. Albo nawet nie powiedziałem, skąd ruszyliśmy w sumie. Ruszyliśmy z Włoch, a zaraz wam powiem dokładnie z jakiej miejscowości. I pokażę wam, dokąd jedziemy. Także tu na stację zjeżdżamy. O, za koleżką.
Dobra, no szybko się ustawimy tutaj. Dobra. O. Tak wygląda nasza traska. Tutaj dojeżdżamy do portu. To już sobie niedaleko. Płyniemy promem do Marsylii. No i z Marsylii do Nicei. Także startujemy, to nie ma co tracić czasu. Żeby tej osobówki tu nie przyhaczyć tylko. Dobra. Dobra. Wyjechali. Dobra, wciśniemy się przed chłopa. O, i lecimy. Dosyć ciekawe drogi mi się trafiły, takie kręte, wąskie. Także nie jest łatwo. A ja nie lubię, jak jest łatwo. Trzeba sobie stawiać ciężkie zadania, trudne. No i pamiętajcie o tym, że nie zawsze najprostsza droga jest najlepsza. Trzeba czasami się potrudzić, ale tym autobusikiem to byś mógł jechać trochę szybciej, koleżko. Zaraz trzeba będzie go wyprzedzić gdzieś, ale nie wiem, czy to będą warunki. Nie no, czy to są jakieś jaja? Nie, tylko kawałka prostej, żeby go wyprzedzić na zakrętach, to nie będę tutaj wariować. Jeszcze ktoś wyleci ze zakrętu i będzie bieda. Narobimy sobie biedy i komuś. Dobra, skończyła się 50. Mam nadzieję, że przyspieszę trochę chłopulek. Bo wiecie, droga to nie kółko różańcowe. I tu się nie idzie na spacer, tylko ogień do tłoki. I trzeba licznik zamykać. Bo tu nie ma czasu na wolną jazdę, pamiętajcie o tym. Powolutku, powolutku, powolutku. Dobra. Późna godzina, pewnie jak dopłyniemy promem do Marsylii, to już będzie jasno. Mam taką nadzieję przynajmniej. Za dnia inaczej się jedzie, jakoś tak przyjemniej. Aczkolwiek nocny klimat. Przepraszam, nocna pora też ma swój klimat, o tak. Nie no, znowu tu się będzie wlek. To przecież zaraz tu prom. Jakbym miał całą trasę jechać za nim, to nie wiem. Bym chyba wyszedł z siebie i ustał obok. Całe szczęście, na prom tutaj zjeżdżamy za chwilkę. Także git.
No jadę tutaj 50 na godzinę, a skończyła się 50, to przycisnęli trochę. No ale nie dużo. Dużo to nie daje. Na tempomatu to nie można zapiąć. Bo o, nie no. Zaraz nie ruszę. Jak się O, ciężko, ciężko, dobra. Podjechał. Jakbym się zatrzymał do zera, to nie wiem, czy bym ruszył. Mógłbym mieć leciutki problem. Ale całe szczęście, wszystko git. Także lecimy. O, już ten prom niedaleko. Także o, całe szczęście w prawo na rondzie jedzie. A my lecimy prosto. O, powolutku trzeba, bo tu nie ma żartów. 22 tony na pace. Także trochę jest. Do góry nie poleci. Jak to stare szofery mówią. Do góry nie poleci, pasami nie ma co spinać. Dobra, lecimy tu na rondzie w lewo. Powoli, powoli. Dobra. Dobra, jesteśmy już w Porto. Także już rzut beretem do promu. Potem to już autostradą będziemy jechać do Nicei z tej Marsylii. Także też będzie zgrabnie szło. Powolutku tu w mieście nie ma co szarżować. Nie wiadomo, czy ktoś nie wyjedzie, ktoś nie wybiegnie. Sami wiecie, jak to jest. Dobra. Już na prom będziemy wjeżdżać. Także jest dobrze. Dobrze jest. Dobrze jest. Gdzie tu, tutaj w lewo? Tak? Chyba ta. A tutaj. I za strzałkami. Także co, ja wjeżdżam na prom i widzimy się, jak już dopłynę. Także dla was to będzie chwilkę, dla mnie trochę dłużej. Także do zobaczenia. Dobra, także już jesteśmy. Właśnie dopłynąłem i jesteśmy już w Marsylii. O, za dnia to od razu lepiej. Nic tu nie jedzie, nic. Dobra, jedzie, ale musi poczekać. Niech mu się nie śpieszy, bo ja tutaj muszę oczywiście wyjechać. I lecimy na rondzie w prawo.
I zaraz dojeżdżamy do Nicei. O, się wpasowaliśmy na rondzie idealnie. Między chłopulków. I lecimy. Mam nadzieję, że podoba wam się taki vlog z traski, że jesteście zadowoleni, że tym razem jest coś innego. O, dobra. Już mało nam zostało, już bliżej niż dalej. Rozumiecie. Tutaj niby jest 50, ale trzeba gnać. Oby tylko fotoradarów nie było i 9 tych trzeba zapiąć. O, oni tu się wleką. To jednak nie zapniemy 9 dych, bo fizycznie jest to niestety niemożliwe. Zaraz do centrum Marsylii dojedziemy i potem już tylko Nicea. No jechać, jechać. No, niechętni są, żeby przyspieszyć. Niestety. Ładnie tutaj. Podoba mi się. Dobra, na późnym zielonym wjechaliśmy, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi, bo jeszcze było zielone. Tylko takie trochę zgniłe. O, tutaj port, jak widać. Bardzo ładnie. Tu na prawo jakieś pociągi, tu na lewo jakieś statki. Także tutaj transport się rozwija pełną parą. Gdzieś tutaj za chwilkę zjeżdżamy w prawo. Także trzeba zwolnić. Powolutku. O, zanim teraz ci wyjadą. Chociaż nie, dobra. Jechał jeden. Teraz ten niech wyjedzie. A tu dość sporawy ruch. Dobra, wyjedzie? No, dopiero. A niego piorun strzeli. Tyle czasu miał, żeby wyjechać. Nic nie jechało, to nie. Musiał postać 2 sekundy i dopiero ruszył. Się musiał namyślić. Dobra. Lecimy.
Tu nie ma co szarżować. Tak skromnie 60. Żeby tu za dużo nie przesadzać. Tak jest 50, to 60 to tak akurat na 50, nie? Wiecie, tak samo jak na 40 to jest 50, na 50, na 50 60, jakieś 70 to tak 90 trzeba jechać. Bo to nie ma co jeździć za wolno, oczywiście. No. Ale żeby nie było, też nie namawiam do łamania przepisów. Tylko wiecie, sami wiecie jak jest. Czasami trzeba nadgonić na trasie, czy tam w mieście tam się śpieszy. Także te 10 więcej czasami trzeba przycisnąć. No ale jak wiemy, 10 mniej ratuje życie. Były takie reklamy, pamiętam, że 10 mniej ratuje życie i były jakieś tam filmiki właśnie w telewizji pokazywane. Czy to jest prawda? Nie wiem. Ale też tego nie podważam. Ciężko mi powiedzieć. Tu zaraz ślimak, także wjeżdżamy już na ekspresówkę albo na autostradę. To chyba autostrada. Były znaki autostrada, no nie zwróciłem uwagi. Dobra, a to jest rondo. O, nic nie jedzie, oni hamują. Cholera bita. Dobra, i tu na rondzie wjeżdżamy już chyba na autostradę. Dobra, zjeżdżamy z ronda. Tak, to autostrada. Ogień na tłoki. Tu zostało na pewno gdzieś ze 100 km, także chwilka tylko. Trzeba korzystać oczywiście z całego pasa rozbiegowego. Do tego jest, jak sama nazwa wskazuje, pas rozbiegowy, żeby się napędzić i wjechać z odpowiednią prędkością na drogę szybkiego ruchu. I co? 9 dych zapinamy i ogień, ogień. 88, 89, 90. Powiem wam szczerze, że ten DAF to się rozpędza szybciej od RS6 księdza. Jeśli nie widzieliście odcinka 06 księdza, to zapraszam koniecznie, bo wyszły, gruba akcja wyszła, wyszły dymy. I możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie, czy co się lepiej zbiera, czy DAF, czy jednak RS6 księdza. Myślę, że DAF. No, chcąc nie chcąc, 22 tony na pace.
Ale no i tak mam wrażenie, że to na 1/4 mili to ten DAF by wygrał z tym księżulkiem i z tym fake RS6. Strasznie się zawiodłem na tym, no ale to już mówiłem w odcinku, także zobaczcie sami. A szkoda, myślałem, że wyjdzie fajny odcinek, a wyszła kicha. Niestety. No ale nic nie poradzimy. Jeszcze będzie afera, zobaczycie. Tylko ja spotkam księżulkę osobiście. Bo to muszę mu kluczyki oddać. Także myślę, że to już będzie niebawem. Jak go dorwę i przeprowadzę nim poważną rozmowę na temat jego oszustwa co do samochodu. Nie spodobało mi się jego zachowanie i nie popieram oczywiście tego, bo bardzo źle się zachował. No ale dobra, się nie będę rozgadywać. Chcecie to wpadnijcie na odcinek testu RS6 księdza. I co, wjeżdżamy tutaj na kolejną drogę. O co oni się tak tutaj wleką? Nie, chyba trzeba zrobić wyprzedzanie jazdy na suwak. Dobra. Wyprzedzamy, bo to nie można się wlec. Oby tylko mi drogi starczyło, żeby ich wyprzedzić. Nie no, sprawnie idzie w miarę. Nie jest źle. Jeszcze tego drugiego, żeby wyprzedził i będzie miodzio. A dzisiaj jakiś kurczę mały ruch na tej drodze, także... A, oni tu w prawo zjeżdżają, to nieważne. Mały ruch dzisiaj, także dobrze, dobrze, bo nie ma tutaj korków, nie ma tłoku. Także można sobie spokojnie jechać. Chyba już powoli dojeżdżamy do Nicei. Tak mi się coś zdaje, zerkniemy na O. Zerkniemy na GPS-a. A, jednak nie. Dobra, to wiecie co? Ja dla was zrobię tutaj cięcie i widzimy się przy Nicei, żeby tutaj nie przedłużać, nie zanudzać. Dobra, widzimy się ponownie. Dojechaliśmy już do Nicei. Nie nagrywałem wam tej całej traski, no bo jednak taka jazda po autostradzie to raczej nie jest najciekawsza. Tam się nic nie dzieje zbytnio. Także stwierdziłem, że zrobię wam cięcie i będziemy kontynuować już od Nicei. No kurde, jaką pastę tych czerwonych świateł teraz. Jedne, teraz drugie. Dobra.
No nic nie jedzie, zielone. O! Jak na zawołanie, widzicie? Poprosiłem zielone i raz, dwa się zapaliło. Ruchu dzisiaj, tak jak mówiłem, nie ma. Także dobrze. Dobrze jest. Jak jest duży ruch, to też jest źle. Jakie ładne tutaj, kurczę, widoczki. Fajnie tutaj, fajnie. Człowiek się może chociaż napatrzeć. O. Nie zauważyłem tego progu. <laughs> Hech. Dobra, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, wjeżdżamy już za chwilkę na firmę. Parkujemy i kończę vloga dla was. I tak sporo tego wyszło, tego nagrania. Ale to dobrze. Rozumiecie, to dobrze. A zajeżdżamy na firmę. Także luks. Gdzie tutaj jest wjazd? Tu na lewo. Powolutku, powolutku. Dobra, i tutaj na prawo. O, już tu Kazik czeka. Już Kazik czeka. Dobra. Tutaj gdzieś trzeba odstawić naczepę. Gdzie to tutaj? Pod rampę trzeba podjechać. O, trzeba tutaj wywinąć trochę. Trzeba będzie wywinąć. Na prawe lustro wjechać. Może być malutki problem. Damy radę. Muszę się tak zgiąć bardziej. Oby tam mniej więcej w to miejsce wjechać, a potem to już się będzie kontrolować. Na te prawe lustro to ja mało co widzę. Oczy nie te. Dobra, łamiemy się. Tak nie trafiłem trochę, ale to nie szkodzi. Zaraz się poprawię. Zaraz się poprawię, dobra. Do przodu. Dobra, już teraz to będzie dobrze. Mam taką nadzieję, powoli, powoli.
Dobra, do przodu trzeba podjechać trochę. O, teraz będzie klasa. Teraz to ja. Dobra, pod rampę już podjeżdżamy. Za chwilę pokażę moją ciężarówkę z zewnątrz. Albo nie. Nie ma co pokazywać. Ciężarówka jak ciężarówka. Rozumiecie. Dobra. Także podjechaliśmy już pod rampę. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. I co? Zapraszam do oglądania innych odcinków. I trzymajcie się. Cześć!